Jeżeli chodzi o porównanie do normalnych protez, to jest nieporównywalne. To trudno to porównać w ogóle. W stomatologii na Podzamczu pojawiłam się, ponieważ mam problemy z uzębieniem, które jest właściwie w stanie szczątkowym. Natomiast moje protezy są już stare, zniszczone i właściwie nie spełniają swojej funkcji należycie. I po prostu szukałam dobrego stomatologa, dobrego implantologa poprzez internet i znalazłam pana doktora Cegielskiego. Poczytałam na temat pana doktora i doszłam do wniosku, że to jest właściwa osoba, której mogę zaufać i poddać się leczeniu, jak i też protetyce. No, mam już nowe, piękne zęby, które, cały proces leczenia przebiegał bezproblemowo. Pan doktor Cegielski wykazał się niezwykłą serdecznością i cierpliwością w stosunku do mojej osoby, bo muszę zaznaczyć, że nie byłam taką sympatyczną pacjentką, <laughs> niestety, no ale jestem bardzo zadowolona. Ząbki funkcjonują fantastycznie, czuję się tak, jakby to były moje zęby, bez żadnych problemów, bez żadnego bólu, bez niczego. Cały proces przebiegał idealnie, także jestem bardzo, bardzo zadowolona i serdecznie dziękuję panu doktorowi za cierpliwość, empatię, jaką wykazał w stosunku do mojej osoby. Muszę powiedzieć, że ząbki sprawują się idealnie, i góra, i dół, także trzymają się znakomicie. W ogóle nie odczuwam tego, że są to nie moje zęby. Czuję się tak, jakby to po prostu były moje zęby, mogę gryźć wszystko, jeść wszystko bez żadnych problemów. No to jeżeli chodzi o porównanie do normalnych protez, to jest nieporównywalne. To trudno to porównać w ogóle. Jeszcze raz serdecznie dziękuję panu doktorowi za to, że zrobił mi tak piękne ząbki, które sprawują się, tak jak już wcześniej powiedziałam, znakomicie.